Dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jesteśmy po e, targach e, w Hanowerze. E, wlecą z tego filmy. Mm, Tomek będzie powolutku je tam montował, ale no jest tego troszeczkę, być może powstanie więcej niż jeden film. Em, a ja dzisiaj Wam opowiem, co em, udało nam się zrobić w ciągniku, głównie w ciągniku siedemdziesiąt cztery trzydzieści. To robiliśmy taki fajny, ciekawy e, temat, jeśli chodzi o oświetlenie. Ale zanim zaczniemy, to łapka, subskrypcja i komentarz obowiązkowy. Przechodzimy do odcinka. Mamy tutaj, słuchajcie, taki fajniutki zestaw obrysówek. Zobaczcie, nasz Kubuś tak to fajnie tutaj robi. Teraz to już mu tutaj fajnie to idzie. I tym Wam się chciałem pochwalić, że takie rzeczy już u nas są robione i to dosyć, dosyć sprawnie. I co najważniejsze, są robione po pierwsze na dobrych lampach, bo te akurat są w Wasie. Uważam, że lampy są ok. Myśleliśmy nad tymi, które w Blacku, w R C montowaliśmy na wiosnę, co Wam się tak też wielu podobało i w ogóle tu jak na żywo ludzie widzieli, co przyjeżdżali po części i ten ciągnik stał, to też bardzo by im się to podobało. Natomiast no, przymierzyliśmy, tutaj akurat kąt nie pasuje, musi być tego typu lampka. Oczywiście z przodu białe, boki pomarańczowe, a tył czerwone, z tego co kojarzę. Tak, to wszystkie są po cztery, także, to znaczy wszystkie boki po cztery mają. Dodatkowo, co robiliśmy? W ogóle cieszył mnie fakt, że klient już tutaj posiada lampę U T V, natomiast posiadał tylko po dwie lampy przód tył. Ten ciągnik nie był fabrycznie wyposażony w tego typu konfigurację. O, włączył nam się kompresor, ale to nic, to tam będzie troszeczkę słychać. E, dołożyliśmy kolejne pary, trzeba było troszeczkę utworzyć wiązki, natomiast niewiele, bo tylko tą końcową do lamp, czyli wpiąć się w instalację i zrobić rozejście do lamp. No i oczywiście poszukać je w adresach diagnostycznych i pouaktywniać, poprzypisywać i uaktywnić. No i mamy teraz osiem lamp U T V w dachu, co mi się też bardzo podoba. No, też tak samo przód, zobaczcie, zrobiony. Wygląda to bardzo smacznie, bo faktycznie no, ciągnik wyglądał tak troszeczkę nijak, <laughs> jak na moje, przynajmniej oczywiście to są kwestie gustu. Przy tych elektrycznych fabrycznie lusterkach, no to tak troszeczkę to było bidnie, ale, ale teraz już jest normalnie, bym powiedział. Oczywiście można jeszcze tutaj zaszaleć w przyszłości, też zamontować tego typu lampki, nawet drogowe i tak dalej, i dalekosiężne nawet można założyć. Zwolnica, słuchajcie, mamy założone, tarcze hamulcowe nowe oczywiście, zbiornik już jest zamontowany, wjeżdżają tutaj raptem wtryskiwacze i ciągnik będzie do odpalenia. Zobaczcie też błotniki w nowej generacji. Widzę, że ten temat chyba się przyjmie, bo Bo faktycznie no, te zielone obrotnice to tak nie bardzo, słuchajcie, się sprawowały. Próbuję ustalić, nie, nie muszę ustalać. Tu były obrotnice te zielone, no faktycznie temat nie bardzo, nie bardzo udany. Teraz ciągnik to już będzie sobie jeździł, że hej na tym i to mi się podoba. Silniczek w środku jak nowy, dostaje nowe wtryskiwacze i będzie nam fajnie hulał. I tak to, słuchajcie, wygląda. Skrzynia AutoPower tutaj no działa, generalnie działa, skalibrowana z tego co kojarzę. To też poprawiło mocno jej działanie. Tam troszeczkę tak sobie tam gdzieś tam przyszarp-, przyszarpywała przy zmianie kierunku jazdy delikatnie, ale po kalibracji jest całkiem przyzwoicie. Napiszcie, co sądzicie o tego typu obrysówkach. Temat dosyć prosty, bo tutaj też bez fanfar. Fanfary jeszcze można kiedyś dołożyć. Natomiast już ciągnik będzie zupełnie inaczej wyglądał, szczególnie wieczorem i nocą. Zaraz krótkie dni, więc jak będzie jakaś praca na ten ciągnik, a on niedługo wróci do klienta, to będzie to fajnie wyglądało. Teraz jeszcze chwilunię o sześćdziesiąt osiem trzydzieści. Ten na sprzedaż wjechał po, na kontrolę krzyżową. My robimy sobie takie kontrole między sobą, mechanicy, tak żeby dodatkowo jeszcze ktoś coś wyłapał, tak wiecie, no jest takie powiedzenie, że co dwie głowy to nie jedna, zawsze ktoś coś po prostu na zimno z, z checklistą sprawdzi, podejdzie do tego zupełnie inaczej. Słuchajcie, termostaty musimy tutaj wsadzić, bo nam się przestał dogrzewać, to tak dosyć nagle nastąpiło. Mamy tu jeszcze malutką poprawkę z wałkiem, bo on nam się obraca troszeczkę i niestety, ale, yy, niestety, ale gdzieś tam wykrywa to czujnik i, i wyświetla błąd. To nie jest jakieś tam, że tak powiem, wkurzające, znaczy wkurzające, szkodliwe, ale wkurzające jest, tak? Zobaczymy, co tutaj będzie. Troszeczkę tutaj gdzieś węże musimy popoprawiać, jeszcze pomocować. Dwie wtyczki musimy poprawić, bo tam też takie kiepskie troszeczkę są. I, no i ciągnik nasmarować i mamy go po prostu ukończonego na cacy. I mam nadzieję, że znajdzie on po prostu ten ciągnik swojego nabywcę niedługo. A tutaj sobie, słuchajcie, szykujemy do sprzedaży sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia. To Wam tylko tak powiem nawiasem. Parę rzeczy jest przy nim do zrobienia, ale fajna maszyna. No ona będzie tańsza na pewno od tamtego sześćdziesiąt osiem trzydzieści, ale no to jest seria dwadzieścia, ona też niestety swoją cenę ma już nawet wyjściowo w Niemczech, jak się takie ciągniki kupuje, to też trzeba trochę zapłacić. Robimy tutaj, słuchajcie, sekcje, składamy je właśnie, nawet chyba są już złożone. Mamy dozwolnicę jedną do zrobienia, słuchajcie. Tylny wałek chyba też zrobimy, bo tam troszeczkę luzów jest, jakby ktoś kupił. A, a potrzebował wałek, to będzie to potrzebne. Ustawiamy zawory. Taka ciekawostka, ciągnik ma przednie hamulce fabryczne, także fajna wersja, bo pięćdziesiąt na godzinę, ale autokład. Ale autokład. Maskę, słuchajcie, muszę dać po prostu maskę do pomalowania, bo ona jest w oryginale, ale zobaczcie, dostaję już takie odpryski. A tutaj, przepraszam, jeżeli będzie hałas, ale muszę wejść na Kubkę ze stalą, bo tam robimy, robimy taką konstrukcję do biura. Tego nie widać, tutaj może zrobię, będzie widać. O, teraz widzicie, są tu takie płaty, które już zeszły, jest podkład sam i po prostu chcemy to dać do pomalowania. Póki to jeszcze w miarę wygląda, bo później będą jeszcze głębsze wżery. No i to już będzie ciężko po prostu dobrze pomalować, więc chcę to tak zrobić no po bożemu, żeby po prostu było to prawidłowo. Jeśli chodzi o resztę rzeczy w tym ciągniku, to to fajnie z grubsza działa. Tam mamy jeszcze w kabinie te dwa plastiki do wymiany. Nawet tu widać, słuchajcie, że są rozebrane. Fotel chcemy poprawić. Tak tam z boku, z grubsza wszystko fajnie działa. Połówka dźwigni też jest do zrobienia. Ma szyberdach ciągnik i w ogóle to, słuchajcie, taka ciekawostka. Nawet widać stąd. Ja widzę, wy nie widzicie. Ciągnik ma czujnik defrog, czyli ma klimatronik, słuchajcie, ma klimatronik. Uważam, że uważam, że mega fajna sprawa, taki klimatronik w tym ciągniku. Oczywiście ma przedni wałek, ma przedni tuz, także jeżeli ktoś tam gdzieś do hodowli potrzebował, no to, to fajny temat. I fajnie ciągnik chodzi, silnik, słuchajcie, w bardzo dobrej kondycji, skrzynia również uważamy, że pojeździ jeszcze, ohoho. Więc jak będzie ciągnik ku gotowości, no to obserwujcie po prostu kanał z postami i też obserwujcie sobie tą naszą nową stronkę, teraz Wam się wyświetla napis, bo tam będziemy wrzucać oferty maszyn, które są do sprzedaży. Nie wrzucamy tego gdzieś tam na Otomoto, nie wrzucamy na, na O L X-y, bo po prostu tam giniemy w tłumie, to jest po pierwsze, a po drugie kosztuje to bardzo dużo i po prostu nie chcemy gdzieś tam dawać, niepotrzebnie zarabiać pośrednikom, a te ceny ostatnio za ogłoszenia biją rekordy. Uważam, że no, musi powstać jakaś konkurencja na tym rynku, bo tam po prostu ceny są no, nieakceptowalne powolutku, że tak powiem delikatnie. One są mocno europejskie, a, a zasięg tak naprawdę taki nijaki. Taka ciekawostka, ja ogłaszałem chyba dwa ciągniki, to tak Wam powiem, że no, niby jeden się sprzedał, tak, ale to też lokalny klient, on nas znał, a więc też nie wiem, na ile to ogłoszenie pomogło, natomiast drugie to dla mnie to po prostu jakby nie ma sensu i też później popytałem innych znajomych, co handlują maszynami, po prostu wycofują się gdzieś tam O L X, tak, ale faktycznie sprzedają po swoich kontaktach i też tak chcemy czynić. Także obserwujcie stronę maszyny agrodn kropka com, tam się ten ciągnik pojawi w momencie, gdy będzie ukończony. Jeżeli ktoś by chciał chętnie, był, jeżeli ktoś by był chętny sobie zobaczyć, powiedzmy, ten ciągnik gdzieś tam, jak go robimy, to zachęcam. Można podjechać, natomiast no ja nie udzielę informacji jeszcze cenowych, bo no po prostu ciągnik musi zostać ukończony, wtedy będę mógł coś więcej powiedzieć. Natomiast ogólnie jak na wiek, serię ciągnika, to stan jest bardzo, uważam, przyzwoity. Tutaj słuchajcie, dosłownie za dzień, dwa wjeżdża nam zestaw naprawczy do silnika.
I możemy sobie składać emeczkę. Tutaj teraz prace ruszą ostro, także myślę, że w ciągu dwóch, trzech tygodni ciągnik będzie gotowy i myślę, że jeszcze w grudniu będzie sobie pracował na swoim gospodarstwie. Ja tak uważam przynajmniej. Powinno tu iść w miarę sprawnie. Będą najwięcej z roboty pochłonie silnik, natomiast no też gdzieś tam równolegle będziemy robić kilka innych tematów od razu, tak żeby już nie wracać do nich. Tym bardziej, że ciągnik jest w oryginale, to myślę, że powinno iść to dosyć, dosyć sprawnie. Pokażę Wam jeszcze, ale to muszę wyjrzeć na dwór. Co prawda nie wziąłem czapki, ale nie będzie źle. Słuchajcie, tutaj konstrukcja. Konstrukcja na kawałek biura tam dla Krzysia i też do klientów jakby przyszli, żeby mogli sobie usiąść w jakichś normalnych warunkach, bo faktycznie no, przydałoby się. I zobaczcie, stanowisko myjni, można powiedzieć, że odpalone oficjalnie, tylko czekamy dosłownie za, dosłownie czekamy za kratą. Kratę Wam zaraz pokażę, uspawaliśmy, tylko musimy ją zawieźć do ocynkowni, taką heavy duty. Ciągnik, zobaczcie, odkręciliśmy sobie koło, ciągnik wstępnie umyty, teraz przechylimy sobie kabinę, wymyjemy sobie go, postawimy kabinę, dosłownie przychwycimy, zakręcimy koło na dwie śruby i ciągnikiem możemy wjechać z powrotem. Zobaczcie, zero praktycznie błota, tutaj tylko sobie Przemek nazgarniał. Jeszcze tak się zastanawiam, jak z tym błotem sobie będziemy radzić, no ale myślę, że coś się wymyśli. To jest takie typowe błoto z budowy, dlatego też zachęcam, słuchajcie, zachęcam i wręcz przymuszam, że po prostu teraz już ciągniki proszę, prosimy dostarczać po prostu umyte z błota. Z błota. Nie musi być super ten ciągnik umyty z gdzieś tam z wycieków olejowych, ale jeśli chodzi o jakieś tam zabłocone ogumienie, osie przednią czy tylną, zwolnicę, umyć ten ciągnik po prostu. Też mamy już swoje gdzieś tam sposoby, tak się gdzieś tam nauczyliśmy, że nawet jesteśmy w stanie sobie te wycieki posprawdzać. Nawet jak jest ciągnik powiedzmy wstępnie umyty, poradzimy sobie z tym. Chodzi o to, żeby już po prostu u nas ten pracownik tego błota nie musiał myć, a będzie musiał i niestety będzie musiało być to doliczone do usługi, też nie chcielibyśmy Was niepotrzebnie obciążać. Jeżeli macie taką możliwość, z błota proszę te ciągniki umyjcie, bo to nam ułatwi i przyspieszy zdecydowanie pracę. Dobra, ja się odmeldowuję i lecę klecić kolejne ciągniki na naszą nową stronę. Chcemy tam, tam taką zakładkę stworzyć sprzedane. Mamy wszystkie ciągniki udokumentowane, tylko po prostu musimy to teraz poskładać do, do całości i powrzucać w stronę, bo to będzie tworzyło fajny content. Będziecie mogli zobaczyć, jakie też ciągniki już sprzedaliśmy, a to też pomoże gdzieś tam wyrobić sobie opinię i zdanie na temat tego, jakie te ciągniki gdzieś tam od nas wyjeżdżają. I tym miłym akcentem kończę i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!